To, o czym warto wspomnieć, aktualnie na autostradzie A cztery na wysokości Drezna jest pełno robót drogowych. Tu można się wpierdzielić w takie korki, że taka powtórka z granicy, nie? To zależy tylko po prostu kto jak przyhamuje, gdzie i raz się korek zrobi, jest wtedy kaplica. Także jeśli są jakieś trasy alternatywne, to ja polecam jechać trasą alternatywną. Na przykład gdyby nie to, że, że mam gabaryt długości i po prostu autostrada A dwa do granicy, no jest w czwartej, tak, czy w pierwsza, w drugą, w którą to idzie te kategorie, no w tej większej kategorii idzie na długości, no to jest niewarte świeczki, bo to kur-, wtedy płacimy trzysta pięćdziesiąt, trzysta czterdzieści, coś takiego za przejazd tą autostradą, więc ja zawsze lecę na Zgorzelec, no a to jest odcinek tam stu paru kilometrów, więc bądźmy, bądźmy poważni co do tego, ile można zapłacić za przejazd autostradą, gdzie to nie jest już prawdziwy żaden gabaryt, tylko po prostu długościowy. Zwężka, drugi radiowóz już jedzie, więc prawdopodobnie jakiś wypadek. Czyli jest duże prawdopodobieństwo, że trochę tu ubekniemy. Ale może też ten wypadek jest gdzie indziej, a tu po prostu tylko jest zwężka. Chociaż to ja nie mam dwunastu lat, żeby w takie rzeczy wierzyć. Cały plan jest wysypany. Eee, nie rozładuję tego dzisiaj. Do Portugalii już chyba też nie jedziemy. No, no, dzień jak co dzień. Czy mogłem zrobić coś więcej? No już w tej sytuacji to nie. No, trasa biegnie dalej, ale już gdzie jedziemy, to nie wiem. To już będziemy na bieżąco wszystko korekty robić. Pomału na horyzoncie widać sytuację. Rozjaśnia się cały temat, co się wydarzyło. No, jakaś chyba kolizja z tego, co widzę. Bo jest zwężka z wężki do jednego pasa. O, i widzę koguty, które mnie mijały. Radiowozów, więc... Więc na pewno była to kolizja. Na godziny to nie zajęło, ale no z pół godziny znowu poszło w pizdu, a takie pół godziny, pół godziny i pół godziny to już jest półtorej godziny, a to co chwilę gdzieś coś się pierdoli. Naprawdę jeżdżenie po Niemczech ostatnimi czasy to jest wyższa faza już opanowania, bo jeśli ktoś ma słabe nerwy, to będzie jeździł tu i po prostu będzie kłębkiem nerwów. No a tu właśnie możemy zaobserwować radiowóz, który ma strzałkę w lewo i prowadzi jakieś inne auto przebitą oponą i prowadzi ją do zjazdu, i jego do zjazdu, tak. Teraz, żeby ich kurwa tu nie przerysować. On ma panę z przodu na lewym kole. Wracamy do gry i wyścigu. Wyścig pokoju, nieskończony wyścig pokoju bez zwycięzców i przegranych. Ale proszę mi się tu w komentarzach z Roburka naszego nie wyśmiewać. To jest dobry samochód. W sumie nie wiem, bo jeszcze nim nie jechałem. Tak jak odpisałem w komentarzu, zostawiłem sobie tą przyjemność na takie pierwsze zderzenie się z tym samochodem podczas nagrywania tamtej recenzji, prezentacji, tam zwał jak zwał.
I żeby, żeby tak to, co będę czuł, siadając na niego, do niego, jadąc, było tym pierwszym momentem, pierwszym odczuciem, pierwszym wrażeniem. No wezmę sobie go gdzieś, jak będę w domu i, i się przejedziemy kawałek. Według mnie to jest samochód jak samochód, no to rozgraniczenie tego wszystkiego na robury, crury, to wszystko tam już gdzieś się rozmywa. Już pomijając to, że te ciężarówki zaczynają z zewnątrz wszystkie tak samo wyglądać. W środku, no w środku no to też już jest taki standard standaryzowany. No siedziałem, no wiem, nie jechałem, ale siedziałem, no dwa tablety są. To już większość prawie producentów zaczyna iść w tą stronę. Bo no jakby nie patrzeć, wsadzenie tableta jest prostsze niż e, takie tutaj analogowe zegary, gdzie jest trzeba, to jest, składa się z wielu części. No tak wkładają tableta i, i wywalone jajca na to. Wygląda to no przynajmniej średnio. No ale tak jest, no taki standard już jest wprowadzony, czy to w pojazdach osobowych, czy ciężarowych. Na pewno tam podłoga jest płaska, co już jest dużym plusem. Nie, no nie będę się rozwodził tu na ten temat. Nie było Mercedesa tu jeszcze we flocie. Jest pierwszy na razie. No dajmy czasu, niech pokaże, niech pokaże, co potrafi, co jest wart albo nie jest. Nie, nie ma co zawczasu jakichś osądów wydawać. No chyba że ktoś ma doświadczenie duże tutaj na tych nowych modelach i, i chciałby się wypowiedzieć na ten temat, może na to zwrócić uwagę, może tu no, serwisowo na co patrzeć więcej, co, co sprawia jakieś problemy. No to z chęcią w komentarzach, czy ja, czy Bartek poczytamy. No i na pewno się odniesiemy do tego. No ale na razie ten samochód jest parę dni, więc no nie ma tutaj żadnej opinii wyrobionej jeszcze na jego temat. Nie wiem, jak to się stało, przede wszystkim kiedy. Umknęło mi lato w tym roku i nie zanotowałem przejścia lata w, w, w jesień. Czasami nudniejsze życie to jest dłuższe życie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale zaczyna gdzieś mi to głowę zaprzątać, co się dzieje z tym czasem, bo no nie notuję tego, to po prostu mija. Dojeżdżamy już do klienta, zostało trzydzieści kilometrów, ale pogoda, mm-hmm. Teraz już trochę przeszło, ale przed chwilą była taka mgła, że naprawdę jechałem sześćdziesiąt na godzinę, czyli tyle, ile można jechać prawnie, jak tutaj niemiecki ustawodawca przewidział sześćdziesiąt na godzinę, bo nie szło więcej, bo to i tak po omacku jechałem, ale tutaj Niemcy chcą dobrze wypaść i boją się publikacji na tle reszty Europy i właśnie Angela zarządziła, że mgła się rozeszła. Ile jeździcie po tym landzie? Kurwa, no ja staram się jeździć do tych osiemdziesięciu, ale bo nie powinno się nawet tyle jeździć, siedemdziesiąt.
Zależy. Jak widzę, że Niemiec nie widzi, to jadę, ale jak widzę, że jadą za mną samochody, to nie jadę, bo u nich takie mm, donosicielstwo to jest no, najwyższy stopień dojrzałości obywatelskiej i oni się nie wahają, żeby donieść. Także biorę na to poprawkę i jeśli widzę, że ruch jest i ludzie mnie widzą, no to tak do tych siedemdziesięciu, sześćdziesięciu pięciu staram się jechać. Po tej nierównej walce udało nam się dojechać.
Miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Eee, tak jako tako to chyba tu nie ma miejsca do zaparkowania właśnie, kurwa, do tego się bałem, bo coś pamiętałem to trochę inaczej niż jest w rzeczywistości. Ale odbijemy sobie tutaj i popalimy głupa do rana pod tym płocikiem tutaj.
Za dwieście metrów. Skręć w lewo.
Jest to dalej teren tutaj, powiedzmy, tej firmy, więc ech, nikt obiekcji większych mieć nie powinien. A poza tym dziewiątka wyjdzie mi o piątej, w razie czego jakby mnie kazali się stąd zerwać, no to po prostu stąd odjadę i już mogę sobie poczekać na firmie tam. A tam po prostu są bramy wjazdowe. No taka hala przelotowa z jednej na drugą stronę, więc jak ja tam stanę, a oni tutaj mają też y, oddział drogowy i gdzieś będą musieli wyjechać ze strzałkami czy z czymś, bo właśnie oni mają takie rzeczy, no to będzie problem. Dlatego zostaję tu. Czy żegnam się już z wami i widzimy się jutro? Nie wiem, to się okaże. A jeśli tak, to widzimy się już jutro o godzinie chyba dziewiątej trzydzieści, jednak będę to publikował, a nie o dziesiątej, ponieważ e, wiem, że dosyć dużo osób ogląda sobie to do śniadania, to, a niektórzy zaczynają prędzej. No to będzie o dziewiątej trzydzieści. Dzisiaj ładnie widziałem, e, wsiadło, e, siadło o dziewiątej trzydzieści, więc chyba zmieniamy na tą godzinę. A tymczasem hej!